Sześć goli w pierwszym meczu Liverpoolu. Niespodziewanie bohaterem został Federico Chiesa. Sędzia ukarał Przemysława Frankowskiego, po czym musiał go przepraszać. Fatalny mecz bramkarza Girony. Popełnił dwa tragiczne błędy i wyleciał z boiska. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Robert Lewandowski powrócił do treningów. Antonio Conte nie wytrzymał. Wbiegł na murawę i samemu chciał wyjaśnić rywala. The Reds kupiło kolejnego piłkarza, a Raków Częstochowa zgłosił sprawę do UEFA. Partnerem kanału jest Betters. Przy rejestracji z użyciem kodu LANDRI zgarniacie darmowy zakład o wartości dziesięć złotych, ale na tym nie koniec. Betters daje także bonus w wysokości stu procent wartości pierwszego depozytu do stu sześćdziesięciu złotych, czyli wpłacasz sto sześćdziesiąt, a grasz za trzysta dwadzieścia złotych. Link do rejestracji, szczegóły oferty oraz pełen regulamin znajduje się oczywiście na dole pod filmem. Promocja tylko dla pełnoletnich. Liverpool genialnie rozpoczął zmagania w nowym sezonie Premier League. Wczorajszy mecz z Bournemouth na Anfield był inauguracyjną rywalizacją, która dostarczyła wielkich emocji. W tym meczu padło aż sześć goli, a The Reds ostatecznie wygrali cztery do dwóch. W wyjściowym składzie Arne Slot postawił na nowe nabytki Floriana Wirtza, Frimponga czy także Hugo Ekitike. Zdobywanie bramek rozpoczęło się w minucie trzydziestej siódmej. Właśnie wtedy Hugo Ekitike przedarł się przez linię defensywną rywali i dobrym uderzeniem wyprowadził kolegów na prowadzenie. Więcej bramek w pierwszej połowie już nie padło, ale drugą gracze Arne Slota rozpoczęli wyśmienicie. Cody Gakpo chytrym i jakże technicznym uderzeniem po ziemi zaskoczył bramkarza. Ale potem wydarzył się wręcz cud. Semenyo w sześćdziesiątej trzeciej minucie dał kontakt, a w siedemdziesiątej szóstej przebiegł z piłką przy nodze praktycznie całe boisko i zdobył gola na wagę remisu. O dziwo jednak po chwili bohaterem Liverpoolu został Federico Chiesa. Włoch poprzedni sezon miał dramatyczny, a wczoraj uratował mecz. Wszedł na murawę w osiemdziesiątej trzeciej, a w osiemdziesiątej ósmej minucie zdobył gola dającego prowadzenie. Co ciekawe, to była jego pierwsza bramka w Premier League. W poprzednim sezonie, pomimo rozegrania sześciu meczów, ani razu nie wpisał się na listę strzelców. A wracając na Anfield, to w doliczonym czasie gry Mohamed Salah ustanowił wynik tego meczu na cztery do dwóch. Przemysław Frankowski zaliczył kolejny debiut na francuskich boiskach. Po krótkiej przygodzie w Galatasaray w obecnym okienku transferowym został piłkarzem francuskiego Rennes. Wczoraj w pierwszym meczu Ligue w tym sezonie przed własną publicznością zagrali z Olympique Marsylią. Polak był na boisku od samego początku, a w okolicach trzydziestej minuty został ukarany żółtą kartką. Rzecz w tym, że sędzia się pomylił i ukarał niewłaściwego piłkarza. Na murawie było lekkie zamieszanie, no i taka konsternacja, ale ostatecznie sędziowie na warze wezwali arbitra głównego do monitora, aby sam ocenił sytuację. No i faktycznie, żółta kartka dla Przemysława Frankowskiego została anulowana, a kolega Polaka z drużyny, Ait Boudal, został wyrzucony z murawy. Jak widać, dopuścił się bardzo niebezpiecznego zagrania.
Frankowski zszedł z boiska w minucie osiemdziesiątej piątej przy bezbramkowym remisie. Pomimo gry w osłabieniu gospodarze ostatecznie wygrali. Jedyna bramka w tym meczu padła dopiero w pierwszej minucie doliczonego czasu gry i zadecydowała o jakże ważnej wygranej. Olympique Marsylia na pewno nie była łatwym rywalem. Wczoraj rozpoczęliśmy zmagania także w Hiszpanii, gdzie o godzinie dziewiętnastej do rywalizacji stanęła Girona z Rayo Vallecano. Na pewno nie był to dobry start dla ekipy spod szyldu City Football Group, bowiem przegrali jeden do trzech. Bohaterem tego meczu no na pewno nie został Paulo Gazzaniga, który pierwszy błąd popełnił w minucie osiemnastej. Podał piłkę prosto pod nogi rywala, który niemal trafił do pustej bramki. Po chwili było dwa do zera, ale tym razem winy golkipera raczej nie było, choć mógł zachować się nieco lepiej. Dramat wydarzył się jednak w minucie czterdziestej trzeciej. Wtedy Gazzaniga zaczął się kiwać we własnym polu karnym, jednak zrobił to w sposób tragiczny. Stracił piłkę, no i musiał ratować się faulem, aby nie stracić tego gola. W efekcie arbiter wyrzucił go z boiska i podyktował rzut karny, którego Rayo Vallecano zamieniło na gola. Gdyby nie ten faul, no to straciliby bramkę, a tak stracili gola i jeszcze grali w osłabieniu do końca meczu. Nieco później, bo o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści Villarreal zagrał z tegorocznym beniaminkiem Realem Oviedo, no i wygrał dwa do zera. W czternastej minucie goście zmarnowali rzut karny, a od dwudziestej siódmej musieli grać w osłabieniu. Czerwony kartonik obejrzał Reina. Po chwili gospodarze wyszli na prowadzenie, a nim zakończyła się pierwsza połowa, to już było dwa do zera. Antonio Conte znany jest z tego, że czasami po prostu nie panuje nad emocjami. Ostatnio znów mu to się przydarzyło, ale w tym wypadku w ogóle mu się nie dziwię. Prowadzone przez niego Napoli rozegrało sparring z Olympiakosem Pireus, a Antonio Conte w pewnym momencie tego meczu rzucił się w kierunku piłkarza rywali. O dziwo powiem, że jednak miał swoje powody, bowiem El Kaabi bardzo brutalnie zaatakował Rrahmaniego, a przypomnijmy, to było tylko spotkanie towarzyskie. Na murawie pojawiła się nawet ochrona, aby uspokoić sytuację. Ostatecznie Napoli wygrało dwa do jednego, ale tego meczu z powodu kontuzji nie dokończył Romelu Lukaku. Wczoraj zapomniałem o tym powiedzieć, ale w Krakowie doszło do spotkania pomiędzy Szachtarem Donieck a Panathinaikosem Ateny. W tym meczu doszło do serii rzutów karnych, gdzie bohaterem został Bartłomiej Drągowski, który zatrzymał dwa uderzenia. Grecki klub dzięki jego interwencjom ostatecznie wygrał i dalej ma szansę, aby wystąpić w Lidze Europy. Co ciekawe, to spotkanie z wysokości trybun oglądał selekcjoner reprezentacji Polski Jan Urban. Mamy dobre informacje co do stanu zdrowia Roberta Lewandowskiego. Polski napastnik pojawił się wczoraj na treningu F C Barcelony. Co prawda nie trenował jeszcze wspólnie z kolegami, a odbył jedynie zajęcia indywidualne. Wiadomo, że dzisiaj wieczorem z Majorką nie wystąpi, ale jest bardzo możliwe, że będzie już do dyspozycji Hansiego Flicka na drugą kolejkę La Ligi. Dokładnie dwudziestego trzeciego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści Duma Katalonii na wyjeździe zagra z Levante.
Stało się, Liverpool potwierdził kolejny transfer. Tym razem za trzydzieści pięć milionów euro oficjalnie dołączył do nich Giovanni Leoni. Zaledwie osiemnastoletni Włoch dotychczas występował w Parmie, a dobre występy na włoskich boiskach zwróciły uwagę skautów The Reds. Co ciekawe, Arne Slot w tym okienku transferowym wydał już ponad trzysta milionów euro. UEFA wszczęła postępowanie w sprawie meczu Maccabi Haifa z Rakowem Częstochowa w ramach Ligi Konferencji, ale co najlepsze, a raczej najgorsze, postępowaniem są objęte oba kluby. W komunikacie możemy przeczytać, że klubowi z Izraela zarzuca się niewłaściwe zachowanie drużyny oraz przekazywanie treści nieodpowiednich dla sportowego wydarzenia. Oczywiście ten drugi zarzut dotyczy skandalicznego transparentu, który pojawił się na trybunach. Z kolei ten pierwszy odnosi się do wydarzeń przed meczem. Doszło do starcia pomiędzy zawodnikami w trakcie zapoznawania się z murawą. Pierw trenowała ekipa z Izraela i swój trening miała zakończyć do godziny osiemnastej czterdzieści pięć, ale tak się nie stało. Na stadionie pojawili się wtedy piłkarze Rakowa, no i doszło do sprzeczki, pod tym zarzutem, że polski klub ich podgląda. Z kolei UEFA zarzuca polskiemu klubowi odpalanie rac, no co oczywiście jest zabronione, oraz tak samo jak w przypadku rywali, pokazywanie treści nieodpowiednich dla wydarzenia sportowego. W komunikacie jest informacja, że te zarzuty dotyczą meczu rozegranego czternastego sierpnia, więc nie wiem, jakie nieodpowiednie treści pokazywali kibice Rakowa podczas meczu na Węgrzech. W każdym razie władze Rakowa podjęły działania i tak napisano w komunikacie. W związku z oburzającymi incydentami z udziałem kibiców Maccabi Haifa podczas czwartkowego meczu w Debreczynie złożyliśmy oficjalną skargę do UEFA, w której wnioskujemy między innymi o wykluczenie klubu z Izraela z rozgrywek europejskich w kolejnym sezonie z powodu wielokrotnego naruszenia przepisów federacji. Nie zgadzamy się na fałszowanie prawdy historycznej. A co nas dzisiaj czeka? W Premier League Aston Villa kontra Newcastle United, Brighton, Fulham, tegoroczny beniaminek, czyli Sunderland podejmie West Ham United, następnie Tottenham kontra Burnley, a o godzinie osiemnastej trzydzieści Wolverhampton zmierzy się z Manchesterem City. We Francji o godzinie siedemnastej R C Lens kontra Olympique Lyon, o godzinie dziewiętnastej A S Monaco zmierzy się z Le Havre, a o godzinie dwudziestej pierwszej zero pięć Nicea podejmie Toulouse. W Hiszpanii Mallorca kontra F C Barcelona, Deportivo Alaves Levante, a Valencia zmierzy się z Realem Sociedad. W polskiej Ekstraklasie Motor Lublin, Piast Gliwice, G K S Katowice, Arka Gdynia, a Lech Poznań podejmie Koronę Kielce. Natomiast w pierwszej lidze Chrobry Głogów, Miedź Legnica, Pogoń Grodzisk Mazowiecki Znicz Pruszków, a Stal Rzeszów zmierzy się z Puszczą Niepołomice. Na dziś to koniec, pamiętajcie o ofercie Betters, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!